Człowiek może przeżyć trzy tygodnie bez jedzenia, trzy dni bez picia, trzy minuty bez oddychania, ale nie przeżyje nawet trzech sekund bez poczucia sensu, twierdzi Marcin Napiórkowski, semiotyk kultury, z którym dzisiaj porozmawiam o poszukiwaniu sensu w kontekście autorytetów. Dzień dobry, Marcinie.
Dzień dobry.
Od wieków mamy i znamy różne definicje związane z tym, kim jest autorytet, a czym dla ciebie jest autorytet?
To cię zaskoczę. Autorytet to ktoś, kto potrafi nas zaskoczyć. To znaczy ktoś, kto, spodziewamy się tego przynajmniej, dysponuje jakąś wiedzą czy jakimiś informacjami, których my nie mamy, który może nam powiedzieć coś, czego nie wiemy.
Mhm.
No i jeszcze tym się różni autorytet na przykład od akrobaty, że nie tylko może nas zaskoczyć, ale spodziewamy się, że ta informacja, którą od niego otrzymamy, będzie dla nas nie tylko nowa, ale też obdarzamy go jakimś zaufaniem.
Mhm.
Spodziewamy się, że będzie to informacja wiarygodna.
Ale jak mówisz o zaufaniu, to mi się przypominają słowa yy, i świętego Augustyna, który twierdził, no, że właśnie, jeżeli chodzi o zaufanie, to ono często nas zwodzi.
To prawda, to prawda.
Mhm.
I niestety nasze zdolności dobierania sobie autorytetów są często znacznie bardziej ograniczone niż chcielibyśmy w to wierzyć, ale ta dynamika pomiędzy zaskoczeniem a zaufaniem, pomiędzy tym, że ktoś wie coś, czego nie wiemy, a jednocześnie wiemy, posiadamy te informacje, które pozwalają nam się spodziewać, że to będzie wiarygodne źródło, konstytuuje jakąś figurę autorytetu w kulturze.
Mhm. Mhm. A w jaki sposób w takim razie wybieramy autorytety? Na podstawie naszej wiedzy, naszych doświadczeń, naszych przeżyć, emocji? Co, co według ciebie jest czymś takim najważniejszym?
To jest bardzo skomplikowane pytanie, bo instytucja autorytetu zmienia się bardzo szybko i co ciekawe, mimo że autorytety kojarzymy zwykle z dawnymi czasami i lubimy sobie myśleć, że dawniej przed rozwojem nowych mediów, internetu autorytety były bardziej niewzruszone. W rzeczywistości, jeśli sięgnęlibyśmy wyobraźnią, nie wiem, do małej wsi położonej gdzieś w górach, na przykład sto lat temu, okazałoby się, że tam figura autorytetu jest dużo mniej istotna i dużo mniej wyraźnie nakreślona niż współcześnie.
Mhm.
Jeżeli w takiej osadzie wszyscy mieszkańcy dysponują mniej więcej podobną wiedzą o świecie, to jest mała potrzeba tych y, dodatkowych informacji, bo każdy wie mniej więcej to samo, może trochę lepiej, może trochę gorzej. Ktoś był w pobliskim miasteczku, ktoś być może był wcielony do armii i zobaczył trochę y, obcych krain. Być może kobiety dysponują nieco inną wiedzą niż mężczyźni, starsi nieco inną niż młodsi, być może kowal ma jakieś unikalne kompetencje, których nie mają inni w wiosce, ale generalnie dystrybucja wiedzy jest y, bardzo równa. Natomiast w miarę jak postępuje specjalizacja i społeczny podział pracy, któremu towarzyszy społeczny podział wiedzy, musieliśmy nie tylko nauczyć się każdy zajmować się ekspercko swoją dyscypliną, ale też poszukiwać jakichś wskazówek, które nam mówią, jeżeli boli mnie ząb, od kogo mogę dostać wiarygodną informację, jak sobie z tym poradzić.
Mhm. Jak mówisz o poszukiwaniu, to ja tak myślę, że autorytet, nie wiem czy powinien, ale może być takim przewodnikiem. A jak myślę o tym, żeby był przewodnikiem, to myślę o czasach, w których żyjemy. I to są takie czasy, w których y, może rzeczywiście taka właśnie potrzeba jest duża, ale które charakteryzują się jakimś takim wszechobecnym chaosem. I czy według ciebie w dzisiejszych czasach jest łatwiej znaleźć osobę, której właśnie zaufamy i która będzie y, dla nas pewnego rodzaju wzorem?
To jest bardzo trudne pytanie.
Mhm.
Musielibyśmy umówić się na jakąś zobiektywizowaną skalę łatwości i trudności znajdowania autorytetów, ponieważ te wzory są dzisiaj zupełnie czym innym niż w takiej społeczności tradycyjnej, o której mówiłem przed chwilą.
Mhm. Mhm.
To nie ma tu właściwie porównania. Z jednej strony różne informacje i źródła informacji mamy dziś na wyciągnięcie ręki. Z drugiej strony znalezienie jakiegoś trwałego oparcia w jednym autorytecie faktycznie może być trudniejsze niż kiedykolwiek dotychczas. Tom Nichols, autor wydanej chyba trzy lata temu książki Zmierzch autorytetu, The Death of Expertise, opisuje mnóstwo przykładów na to, jak media społecznościowe zmieniają hierarchię.
Mhm.
Jest tam niesamowicie interesujący przykład dziewczyny licealistki, która poskarżyła się na Twitterze, że ma zadaną głupią pracę domową z chemii na temat tego gazu sarinu. No i jeden z najwybitniejszych ekspertów w dziedzinie broni biologicznej, szefujący londyńskiej organizacji zajmującej się badaniom między innymi nad sarinem, robiąc takie standardowe wyszukiwanie po tym słowie kluczowym, trafił na tego tweeta, no i odpisał jej kilka dobrych rad, czym się powinna zająć, że po pierwsze sarin nie jest gazem w ścisłym tego słowa znaczeniu i, i że w dodatku zapisała jedną informację o nim z błędem. Jak zareagowała ta dziewczyna? No, mniej cenzuralną wersją OK boomer, spadaj dziadu.
Mhm.
Na co oburzony ekspert napisał Google me, sprawdź, kim jestem. Była kompletnie niezainteresowana tym i bardzo dobrze nam to pokazuje, jak z jednej strony nowe media prowadzą do tego, że na wyciągnięcie ręki mamy kontakt być może z największym ekspertem w danej dziedzinie, a z drugiej strony spłaszczenie hierarchii sprawia, że możemy zupełnie nie dostrzec szansy, która się przed nami otwiera.
Mhm. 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 To jeszcze o nowych mediach bardzo chętnie za chwilę, ale jeszcze wracając do, do autorytetów, to trafiłam na taki artykuł z dwa tysiące czwartego roku, w którym profesor Barbara Skarga mówiła o tym, że jest właśnie kryzys autorytetów. I myślę, że minęło kilkanaście lat, a ja bym powiedziała, że ten kryzys może się pogłębia. I czy nie masz takiego wrażenia, że w ogóle tematyka związana z autorytetami jest o tyle ważna i aktualna, że, że jest po prostu taka potrzeba, że rzeczywiście, nie wiem, dotychczasowe autorytety albo są nieaktualne, albo, albo uległy zmianie.
No to nakładają się na siebie dwa zjawiska. Po pierwsze, faktycznie zerwane zostały, i na to mamy bardzo dobre badania, pewne ciągłości transmisji wiedzy, na przykład
Mhm.
wiedza dotycząca tego, jak właściwie, w cudzysłowie właściwie wychowywać dzieci, została dziś bardzo sproblematyzowana. Jest dla nas um, oczywiste, że no, musimy to pewnie robić inaczej niż robiły to nasze mamy i babcie. Jednocześnie zadajemy sobie bardzo dużo pytań i w tym sensie rzeczywiście te poszukiwania autorytetów jako wiarygodnych źródeł sprawdzonych informacji są większe niż kiedykolwiek dotychczas.
Mhm.
Natomiast z diagnozą pani profesor Skargi nie do końca się mogę zgodzić o tyle, że bardzo często powierzchownie uznajemy za sytuację wierności autorytetom to, co w gruncie rzeczy było po prostu brakiem możliwości komunikacyjnych, kiedy niemiecki wąsaty profesor na pruskim uniwersytecie tupnął nogą i powiedział tak jest, to po pierwsze no, jakaś szeroka publiczność w ogóle go nie usłyszała.
Mhm.
Mówił do grupki swoich studentów.
Mhm.
Po drugie, nawet ten, kto go usłyszał, nie miał możliwości odpowiedzenia, że, że myślę, że jest inaczej. Dzisiaj naukowcy mówią, jak jest, ale od razu dostają bardzo dużą lekcję pokory, ponieważ rozwój na przykład mediów społecznościowych, ale też powszechny dostęp do edukacji, demokratyzacja wiedzy sprawia, że szerokie rzesze ich odbiorców mogą mieć na różne tematy własne zdanie, często gorzej umotywowane i to stawia przed autorytetami, przed naukowcami na przykład olbrzymie wyzwanie.
Mhm.
Już nie tylko musimy prowadzić doskonałe badania na temat globalnych zmian klimatu albo nowych źródeł energii czy szczepień, ale musimy też dbać o to, żeby nowe odkrycia były komunikowane szerokiej publiczności w taki sposób, który wywoła przychylność i zrozumienie, a nie sprzeciw oparty na uprzedzeniach.
Mhm.